Moment. Ten kudłaty to ja. Boguś Kołodziej. W tej bajce robię za rycerza. A to laska, którą próbuję uratować. Kiedyś miałbym za to pół królestwa. No i jest jeszcze kurczak na sterydach. Zaraz zamieni mnie w kamień. Dobra, od początku. Za 7 marketami, za 5 parkingami. Właściwie to niedaleko Warszawy. O.
Rybokalipsa.
Nigdy więcej nie patrz na mnie takim wzrokiem. Nigdy więcej.
Pomyśl, jesteś taką rybą. Pływasz sobie, załatwiasz swoje sprawy, a tu nagle jeb, koniec. Nikt nie płacze, nikt nie wspomina.
To następnym razem na grzyby pojedziemy. O.
Grzyb, Boguś, to nie ma żadnej wartości odżywczej. I nas też kiedyś coś trafi. Znikniemy, jak praca w Radomiu. A po nas przyjdą następni i następni i następni.
Żelazna Góra.
Gdzie? Nie ma takiego miasta Żelazna Góra. Jest Żelazowa Wola. Tak czy owak, Zbigniew Nowak.
Dobra rada. Jeśli spotkacie dziewczynę, która dopiero co wam się przyśniła, to zła wódka. Popchnąć?
Moja Basieńka z początku też udawała taką nieprzystępną. A potem ślub, dzieci, rozwód. Wszystko mi zabrała suka.
Nie łam się, będzie dobrze. Młody jeszcze jesteś, schudniesz, wąsa zgolisz.
Nie, wąsa nie. Ty, Boguś, a co to się tam tak dymi ciągle, co? Nie, to deszcz będzie, kurwa.
Z całego kraju płyną doniesienia o niezwykłych zjawiskach atmosferycznych. Intensywne, krótkotrwałe burze nawiedziły cały kraj wczoraj w godzinach wieczornych. Trwa usuwanie skutków. Kilka miejscowości w województwie mazowieckim jest wciąż odciętych od świata.
Wiesz,
Ty, może skoczymy zobaczyć, co tam się dzieje?
chodzi ci o tę babeczkę z rana.
Nie, po prostu jestem ciekawy.
Nic dobrego z tego, Boguś, nie wyniknie. Gdzie? Mieliśmy łowić ryby.
Kupię ci karpie do wanny.
Carpe diem.
Bardacha, co ci nie pasuje na tym obrazku? Halo? Jest tu kto?
Policja. Sekta jakaś. Fan klub Behemota. Zuchy! Bo wam ktoś zestaw młody chemik podpieprzy. O. Kurwa! Policja! Zero szacunku do władzy. Rybo kurwa Kalipsa jego mać. O, przepraszam pana, mam pytanie.
Kto tu przyszedł, ten nie wróci. Zaraz w kamień się obróci.
Uciekaj, durniu! Nie patrz mu w oczy! Uciekaj!
No bez jaj. Ej, co to było?
On jest samotny. Zupełnie sam. On nie chce się bawić w chowanego.
Dobra, co teraz?
Skrzynię. Znajdź lustro.
Może być?
Słuchaj, mamy tu bazyliszka. A jak można pokonać bazyliszka? Lustrem! Idioto, on miał spojrzeć w to lustro!
A nie spojrzał?
Na pochybel, skurwysynu! Ubity.
Mój wuj Eugeniusz Bardacha.
Szybki i wściekły.
Pan jest pijany?
Może tak być. O! Boguś, wymyśliłem. Ryby, grzyby, to jeden chuj. Jedźmy na safari.
I co? To ma być koniec? Zabił mnie kurczak? Oto ja, Boguś Kołodziej. W tej bajce jestem jak Polak. Słowiańsko wkurwiony.
Nie bój się, już koniec. Nie bój się. Masz piękne oczy. No już, już. Popatrz.
Ej! Forfite!
Kim jesteś? Będziesz przyjacielem?
To ty?
Zamurowało go.
Oj. Cześć. Boguś, wracam do służby.
No nareszcie.
Oj.
A do ciebie zadzwonimy.
To wszystko?
A ty co byś chciał, co?
Kolację.
Piątek o 20. Tylko kwiatów mi nie przynoś.
I tak to właśnie się zaczęło. Za 7 marketami, za 5 parkingami żyli długo i szczęśliwie. A gówno prawda, żyli długo, ale nękało ich całe mrowie wszelkiego tałatajstwa. Boguś zabrał swój słowiański wkurw z powrotem do Warszawy na mecz Legii, ale go nie wpuścili. No, to tyle. Baśka, pocałuj mnie w dupę.
Znowu ktoś mnie podgląda, lekko skrobie do drzwi. Strasznym okiem cyklopa radzi gromi i drwi. Meble już połamałem, nowy ład zrobić chcę. Tynk ze ścian już zdrapałem, zamurować czas drzwi.
Nie mówcie mi więc, co mam robić. Funny Bible. Jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Funny bu.
Ja kudłaty, durnowaty. Tu kończy się trop, panie Rokita. Ale to nie wszystko. Później widziałem tu ludzi.
Wysadzić tunel i zalać betonem.
Boruta.
Złaź na dół, mamy karaluchy.